Widzowie, mamy nowego zlikowanego zadymiarza Moe. No, ja nie, nie wiem, jak to się w ogóle stało, ale teraz mogę wam powiedzieć, jak to się stało. Ym, y, pracownicy Google, no i tam e, App Store i tak dalej, przypadkowo wypuścili e, za szybko tą grafikę. No i tak ludzie to zauważyli, no i po prostu zaczęli wstawiać do internetu. No i to jest ta postać, nowa postać Moe. Tak to ona wygląda. Y, Jest to taki myszokrólik, tak można to nazwać może. Y, Właśnie taki totalny, taka mysz, ale trochę królik. Tak mi się wydaje, że to tak może wyglądać. Tak jakoś, no nie wiem jak to, nie wiem jak to nazwać, widzowie, totalnie, ale no. Ym, jest to taki myszokrólik. Ym, właśnie, tak wygląda chociażby. Ym, mamy też opis zadymiarza i teraz Tori wam przeczyta.
Brawl Stars wita małą, ale potężną postać. Lecimy dalej. Zupełnie nowa postać wylądowała w popularnej grze wieloosobowej Brawl Stars. Moe to mały i uroczy gryzoń, który ma talent do naprawiania różnych rzeczy i eliminowania przeciwników w bitwie. Więcej
Bardzo przepraszam, że w ogóle Tori czytał, ale no nie mogłem znaleźć pols- polskiej wersji, więc no, jak coś to oznaczę go po prostu w opisie. No i widzowie, jestem bardzo zdziwiony, jak to się stało. W ogóle to jest mega krótki odcinek, tak po prostu musiałem nagrać dla was, bo jutro będzie reakcja na miniaturkę moja, więc to było na tyle. Pa, pa.